Cześć wszystkim, ja jestem Zuza, a Tola jeszcze śpi. I jestem tego pewna wyjątkowo w takich filmach, ponieważ jestem w domu u rodziców, więc no jeszcze nie wstała. I witamy Was na kanale Zaksiążkowane. Przychodzimy dzisiaj do Was z Dniem z Życia. Ten dzień z życia głównie nagrywamy dlatego, że mamy na dzisiaj dość dużo ciekawych planów, między innymi, a raczej przede wszystkim jedziemy dokończyć bibliotekę w ośrodku właśnie mamy, w którym pracuję. Więc to będzie super. No i mamy nadzieję, że kilka fajnych innych rzeczy też nam pokażemy. Jest piękna pogoda, więc tak, no po prostu tyle słowem wstępu. Jest 8:30. I to chyba tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Bez zbędnego przedłużania. Zaczynajmy. Słuchajcie, Tola już wstała, natomiast średnio się dzisiaj czuję, bo ją pytałam, jak tam sytuacja. I średnio się dzisiaj czuję, więc chyba odpuści sobie dzisiejsze jechanie do biblioteki. A jeśli słyszycie w ogóle stukanie na dole, to tata już od rana gra na fortepianie, w sensie na pianinie, w sensie na instrumencie swoim. Więc dzisiaj bez Toli, ale trudno, poradzimy sobie i mamy w planach dzisiaj skończyć tę bibliotekę już końcowo, żeby już móc ją otworzyć właśnie u mamy i no i tak. No i właściwie tyle, więc zaraz się zbieramy, tylko domaluję rzęsy i rozczeszę moje super, super porządkowe włosy dzisiaj i będziemy jechać i Was tam zabiorę.
Serdecznie zapraszam Was do Biblioteki Ośrodkowej, która właśnie się tworzy, ale jest już progres i mamy nadzieję, że dzisiaj zakończymy ten proces cały.
W ogóle jak Ty ślicznie wyglądasz.
O Jezu, Zuzanko! <laughs> Weź mnie nie, tutaj jestem skonfundowana. <laughs>
Słuchajcie, biblioteka skończona. Tutaj jak widzicie półki z fantasy sci-fi są akurat najbiedniejsze, ale tutaj te, a przede wszystkim wszystkie do dołu są już prawie całe zapełnione. Natomiast niestety zabrakło dosłownie 10 kart bibliotecznych, bo zostało tylko 10 książek. No ale nie ma, więc mama musi zamówić i pewnie dopiszę je jakoś, jak tylko przyjdą. No ale zaraz Wam jeszcze pokażę odwróconą kamerę. Skończone. Jest 17 godzina i my właśnie usiadłyśmy teraz do nagrywania wrap-upu. Mamy dość duże stosy, naprawdę duże stosy i ja, i Tolena, więc pewnie nam to chwilę zajmie. A później ja będę wracała do Poznania, także jeszcze nagrywamy dla Was mini update. Tolena, może Ty zaczniesz, żeby Ciebie było mniej tutaj na tym filmie.
Jasne. Więc czytam teraz Żniwo. Jest mi trochę ciężej niż z innymi częściami pozostałymi. Jest takie, jak Zucha powiedziała wcześniej, najmniej kosiarzowe po prostu.
Mhm.
Ciężko mi się wkręcić, tutaj też nie ma wątku, który mnie za bardzo interesuje, ale trzymam kciuki, ale widząc no, tę objętość, to czarno to <laughs> widzę właśnie.
Ale właśnie ta objętość powinna być dla Ciebie dobrym znakiem.
No, z jednej strony tak, a z drugiej strony na razie mam nic, co mnie interesuje i widzę, jakie to jest duże, co nie?
Mhm, rozumiem.
Więc widzę 500 stron.
Ale to się szybko zmieni z tego, co ci... W sensie, wiesz co chodzi, to nie będzie takie.
No, mam nadzieję. Mam nadzieję. Trzymam za to kciuki i będę zaczynać Zajdla Wyjście z cienia, bo oglądałam wczoraj podcast Zgrzyt i znowu było o AI. I
Ja myślałam, że powiesz, że bo Zuza mi poleciła, moja kochana siostra.
w sensie miałam to w pokoju u siebie, bo mi to poleciłaś. Po prostu potem nagrywałyśmy i przyniosłam, więc to zapytałam cię, jaką książkę sci-fi mi polecasz.
Okej.
To nie była...
A tutaj nie ma za bardzo AI, jeśli tego motywu szukałaś.
Nie, w ogóle nie, po prostu miałam ochotę na coś właśnie sci-fiowego z tego powodu.
A. Okej.
I tyle, to jest koniec mojej historii fascynującej. I zapytałam cię, jaką książkę sci-fi, <laughs> prawda, jaką książkę sci-fi mi polecasz i będę w takim razie zaczynać.
To prawda, to prawda.
I dalej czytam Edgara Allana Poe, Zagłada domu Usherów. Idzie mi to tak mozolnie, że nie chcę nawet o tym rozmawiać. Nie jestem w stanie tego czytać. Ja czuję, że moje oczy po prostu patrzą na to, a nie czytają, nie? To jest...
Rozumiem, ale to jest bardzo fajny opis do wielu książek.
Tak się dzieje czasami, nie? I nie jestem, nie kumam po prostu słów, co nie? One mi przelatują przez głowę i muszę 8 razy czytać to samo.
Mhm. Tak, ja tego nie czytałam, więc nie mówię do tego.
To jest moje trzecie podejście, okej? I nigdy nie poszłam dalej niż 30 stron. To jest źle, to kochanie, to się nie działo wcześniej. Tak, jestem na 28.
O, wow, szalone!
Spróbuj przeczytać te 28 stron i się nie popłakać.
Nie, ja się nie podejmę chyba, bo się boję.
No, ja też się boję i Przegrywam ogólnie w głowie ze sobą, więc
Przegrywasz walkę z Edgarem Allanem Poe.
niestety tak, no. No i lepiej się czuję, więc ekstra, już mnie tak gardło nie boli, także super.
No to fantastycznie. Jeśli chodzi o moją książkę, którą ja czytam, dostałam do recenzji od wydawnictwa najnowszą książkę Hani Czaban. Mchy i paprocie będą naszym grobem. Ja, jeżeli pamiętacie, ja czytałam pierwszą książkę Hani Czaban, jej debiut, który wydawała wtedy w We Needy, czyli cały ten czas i to było młodzieżowe sci-fi, które wydawało mi się naprawdę bardzo ciekawe, jak na kogoś, kto w tak młodym wieku wydaje swoją pierwszą książkę i miałam bardzo pozytywne odczucie, więc zdecydowałam się, hej, po latach sprawdzę, co pani Hani Czaban po głowie chodzi. Więc zaczęłam, nie czytałam dużo, jestem dosłownie na początku, no bo też widzieliście, jak wyglądał dzisiaj mój dzień. Robiliśmy bibliotekę, co nam zajęło trochę więcej niż miało początkowo. Ale już prawie koniec, już zostało dosłownie 10 książek. Bo wiesz, czaisz, że ze wszystkich tych kartonów, które tam były książek, mieliśmy kart na to, żeby zostało nam tylko 10. I skończyły nam się karty. Do 10 nie mamy kart.
O Jezu.
Czaisz? No, więc to było mega przykre, bo w sensie, no nie mega przykre, bo trochę bardziej śmieszne, ale trochę też przykre.
No mega przykre.
W każdym razie, no nieważne, bo odeszłam od tematu. Jeśli chodzi o tę książkę, tak jak mówię, ja jestem bardzo niedaleko i początek jest mocno taki nie oniryczny, bo oniryczny by sugerowało, że mi się nie podoba, a początek mi się bardzo podobał, ale mocno tajemniczy i taki poszatkowany. Mamy trochę takich... Kilka na samym początku jest takich pozornie niezwiązanych ze sobą scen, wpisów, jakichś takich rzeczy, które dopiero się będą łączyć. Ja już widzę, jak to może się gdzieś tam będzie w przyszłości łączyć. I jest to bardzo ciekawe. A jeśli chodzi o fabułę, mamy tutaj historię młodych przyjaciółek. To na razie tyle wiem. <laughs> Daria i Nina. Daria jest naszą główną bohaterką. I one pojechały na festiwal muzyczny i dzień przed koncertem ich ulubionego zespołu, gitarzysta tego zespołu umarł.
Tak.
I tamten koncert oczywiście odwołano i tam powiedziano, że to było samobójstwo, bo wjechał samochodem w drzewo.
Kiepsko. O.
Natomiast dziwna, ogólnie taka jakaś dziwna atmosfera wokół tego krążyła. No i teraz po kilku latach wraca ten zespół, który się nazywa Duchy i wypuścił nową płytę trochę, żeby uczcić właśnie tego gitarzystę, a trochę po prostu, żeby wrócić do świata muzyki i one znowu jadą na ich festiwal. I z tego, co mi się wydaje, znowu ktoś umrze.
Znowu ktoś umrze. No to by miało najwięcej sensu chyba.
No sami przyznacie, brzmi to dość interesująco i brzmi to też zupełnie jak taka no książka, której jakby nie taka schematyczna. W sensie może będzie, I don't know, ale na razie ten pomysł i koncept to jest chyba jakiś taki kryminał-dramat, co jest bardzo przeze mnie lubianym połączeniem gatunkowym.
No. Okej.
Ja lubię, jak w kryminałach są jakieś takie, wiecie, emocjonalne fragmenty. Nie wiem, czy to jest kryminał do końca, bo też nie odważyłabym się chyba go tak zaszufladkować, ale no tak po prostu chciałam wam powiedzieć. Także To jest ciekawe. Plus, zobaczcie, tutaj co prawda no, zagięłam sobie strony, ale zobaczcie na to wydanie boskie i ta okładka jest boska. A jeśli chodzi o coś innego, to słucham w audio Uwięzieni. Dziwny jest ten polski tytuł, bo angielski tytuł to jest Drowning, czyli tonięcie albo utonięcie.
No tak.
A jakby uwięzieni to jest taki...
Utonięcie. Ale czekaj, co jest za książka?
To jest ta od ultimatum. Od tego samolotu opowiadałam Ci.
O, tak, wszystko jasne.
I słucham tej książki w audio,
No tak, bo oni są w wodzie przecież tam.
bo tam spada po 5 minutach w pierwszym rozdziale to się w ogóle dzieje, bardzo intensywnie zaczyna się ta książka a propos kryminałów i thrillerów. To spada po 5 minutach samolot do wody. Po 5 minutach od startu.
Ej, trochę kiepsko, no.
Co?
No nie możesz...
W pierwszym rozdziale.
Jak już miałabym, wiesz, umrzeć w samolocie, no to wolałabym raczej pod koniec, nie? Że tak blisko już, a nie na początku.
A nie, a mi się wydaje, że lepiej od razu, bo to po co masz się męczyć się, w sensie...
No właśnie, ty nie wiesz, no. A tak to się, kumasz, męczysz się ewentualnie dłużej.
No to bez sensu. Niech już będzie to z bani. W każdym razie, tamten samolot, z tego co ja wiem, bo ja jestem na początku tego audiobooka, przesłuchałam może godzinę, tam oni wpadają do wody i chyba ten samolot jakby nie przeżyją ci ludzie w środku, przynajmniej większość. I część z nich da radę wyjść, ale część z nich chyba zacznie samolot tonąć już i jakby część z nich, tych ludzi w samolocie się nie wydostanie. I mnie najbardziej w tej książce fascynuje to, jak autorka będzie w stanie sprawić, że my tych bohaterów poznamy, jeżeli to będzie się działo w zamkniętym przestrzeni. Spodziewam się, że przez okres bardzo niewielki, no bo jeśli miałby być większy tam w tym samolocie pod wodą, to by już ich jakby nie było.
No tak, to by nie miało sensu.
Więc spodziewam się, że to będzie pewnie doba max w tym samolocie i to maksymalnie, a jednak będziemy tam mieli, nie wiem, załóżmy dziesiątkę bohaterów, których trzeba poznać. I rozumiem jakieś flashbacki, jakieś coś tam, no tak dziesiątkę rzucam, bo ja nie wiem, ale ten...
No nawet więcej.
I będziemy mieli pewnie jakieś historie z nimi związane, ale to jest bardzo taki trudny manewr do wykonania w książce.
No tak.
Więc zobaczymy. Ja uwielbiam poprzednią książkę autorki, ona ma mnóstwo wad, <laughs> jest absurdalna, ale fantastycznie się przy niej bawiłam, więc zobaczymy, co mi zaoferuje Uwięzieni. Zaoferują. No i dobrze, my idziemy nagrywać, moi drodzy, podsumowanie czerwca i lipca książkowe. A z Wami będziemy się widzieć za moment. Słuchajcie, idziemy w ten przełomowy, piękny moment, ponieważ będziemy zbierać domowe fasolki.
Tak.
To jest chyba jedno z moich ulubionych warzyw.
Nazrywam jeszcze Zuzi rukolkę do domu i sytuacja z rukolą jest o tyle śmieszna, że zasadziłam ją któregoś roku gdzieś tam sobie w jakimś miejscu na ogrodzie. Ucięłam ją całą, zjedliśmy ją. Następnego roku nagle wyrosła samodzielnie. I od tamtej pory minęło 5 lat, a ona się wszędzie gdzieś tutaj rozkłada.
Jako chwast.
I tu się rozłożyła. I tu się rozłożyła. I tu. I jeszcze mam parę takich miejsc. I powiem wam tak, bardzo podoba mi się ten zielony dywan z rukoli.
Mamuś, skąd ty to czarujesz tak?
Zerwałam. One tak wyglądają niepozornie, ale każdy ma inny gatunek. I te tutaj z tym zieloną końcówką są najlepsze.
Każą mi ugryźć jak jabłko.
Gryzaj.
Ja nie chcę tego robić wcale.
Gryzaj jak jabłko.
To jest dla kontentu się poświęcam.
Smakuje ci czy nie?
Ten jakby pomidorowy środek jest dobry, ale ja nie lubię tej jakby grubej skórki pomidora malinowego. Kumasz?
Nie kumam za bardzo.
No tego jakby tutaj, tego miąższu.
Ale powiedziałaś, że środek lubisz, a środek to miąższ.
No właśnie nie, środek to jest to wodniste takie. Wodniste lubię.
Słuchajcie, dzisiaj tata robił obiad, więc mamy frytki, ketchup, ale ketchup nie wiedział, że go nie ma, więc dostaliśmy <laughs> jakiś przechowany z maka i kiełbaska na patelni. Natomiast ja nie narzekam, ja bardzo lubię, tata robi przepyszne frytki domowe, więc ja tam się cieszę. Jest dokładnie 20:16, dojechałam właśnie do Poznania, idę się rozpakowywać, idę się trochę pobawić z Furasem i będę czytać dalej książki. I to już dzisiaj jest taki, nie ma innych planów na wieczór, po prostu chillerka, podleję trochę kwiatów i no i tyle. I dam Wam znać, jeszcze przyjdę wieczorkiem do Was a propos książki, co uważam. Dzień dobry, witam Was tego pięknego poranka drugiego dnia, tego dnia z życia. Słuchajcie, przychodzę do Was z update'em czytelniczym. Wczoraj sporo poczytałam, ale już nie miałam mózgu, <laughs> żeby pogadać o tym, co czytam, więc miejmy nadzieję, że dzisiaj rano ten mózg mi się odklikał i działa jednak. Ale zanim do książek, pokażę Wam, bo zamówiłam sobie dwie książki na Allegro i strasznie się cieszę z jednej z nich, bo ona, ja ją zaznaczyłam na Goodreadsie, że chcę ją przeczytać już długi, długi czas temu i ja już, to było tak dawno temu, że ja nie pamiętam, dlaczego ja ją chciałam przeczytać, ale pamiętam, że bardzo chciałam to zrobić i szukałam tej książki naprawdę duży wycinek czasu, w sensie nie szukałam też jej jakoś super aktywnie, na zasadzie, że wiecie, nie sprawdzałam co tydzień, czy może ktoś jej nie dodał, ale kilkukrotnie, jeśli nie wielokrotnie, gdzieś tam wpisywałam ją na OLX-ach czy na Allegro i nigdy jej nie było. Aż to nagle patrzę i słuchajcie, była za 3 złote.
<laughs> Więc ją zamówiłam i jest to Inwazja. I to jest jakaś taka seria sci-fi, w ogóle, <laughs> przepraszam, ale ma barwione brzegi, także naprawdę to był dobry deal za 3 złote. I to jest science fiction, ale jakieś takie chyba mega dziwne i chyba w taki śmieszny sposób. Ja prawdopodobnie powód, dla którego tak bardzo przyciągała moją uwagę, to jest ta okładka, bo to jest tak śmieszna okładka, w sensie to jest taka retro vintage sci-fi, który wygląda super, więc za 3 złote? Hello! A oprócz tego, to też było na moim Goodreadsie już długi, długi czas. Dzień dobry, Furasku. A tego chyba w ogóle nie było dostępnego ani na żadnym Empiku, ani razu, od kiedy to wyszło. Nie wiem, o co chodzi. Ja tego nigdy nie mogłam znaleźć, albo się tak szybko wyprzedało, że już mi się nie udało tego zamówić. Ale na Allegro też właśnie w tym samym miejscu sobie zamówiłam Una kontra życie i to też jest jakiś takiego, znaczy to jest obyczaj dramat, ale z elementami science fiction, bo główna bohaterka budzi się każdego chyba roku swojego życia w innym momencie swojego życia, na zasadzie 20 lat wcześniej albo 20 lat później. W ten sposób trochę to brzmi. I wydaje się to bardzo interesujące. Także zamówiłam. I to też było tanie, bo kosztowało 19 zł, więc uważam, że to były świetne zakupy. Za przesyłkę zapłaciłam więcej, bo chyba 11 zł do paczkomatu. W każdym razie książki. Wróćmy do książek. Hania Czaban. Słuchajcie, jestem już ciutkę za połową, ponieważ jestem tutaj. I to jest... Mam dużo do powiedzenia na temat tej książki. Po pierwsze, Haniu, jeśli to oglądasz, nie sądzę, ale jeśli to oglądasz, to chapeau bas za twój styl pisania. Jest absolutnie perfekcyjny, masz talent. To, co tutaj się czysto literacko dzieje, to jest naprawdę, naprawdę niezwykłe. To już było widać w książce Cały ten czas, czyli właśnie w Hani debiucie, że ona naprawdę potrafi to robić i tak jak ja lubię tamtą książkę, nie byłam nią nigdy jakoś super podekscytowana, ona była fajna i naprawdę robiła wrażenie jako debiut tak młodej pisarki, ale jakby wiecie, nie wracam do niej często myślami, była dobra na pewno, ale nie była do końca moja, natomiast to, co tutaj się dzieje, ja będę o tym myśleć bardzo, bardzo długo jeszcze w moim życiu, ponieważ to jest tak interesująco napisane, to jest z jednej strony książka, no, dramatyczna, bym powiedziała, z drugiej strony wpada trochę w realizm magiczny, ale z trzeciej strony najbardziej z tego wszystkiego wpada w jakiś taki horror wręcz. Wiecie, bo jakby teoretycznie horror jest częścią gatunku fantastyki w sensie, no bo horror to jest jakby taki ala thriller z elementami nadprzyrodzonymi, z tego co ja się zorientowałam, jaka jest definicja horroru. I tu jest trochę coś takiego, to na pewno nie będzie książka dla wszystkich, ale i myślałabym, tak jakbym tego posłuchała, co ja teraz mówię, jakby ktoś mi inny coś takiego powiedział, to bym pomyślała, że to może nie być też moje, ale to jest tak błyskotliwie i mądrze napisane, że Ten element niepokoju i takiej niewiedzy na temat tego, co się dzieje, przytłacza wszystko inne i rzeczywiście, tak jak tutaj jest z tyłu napisane, będzie duszno, jest duszno przy czytaniu tej książki, a to jest takie coś, co ja bardzo lubię przeżywać przy czytaniu, więc naprawdę zaczyna się to dobrze. W sensie, no jestem już w połowie, więc jakby no nie zaczyna się. Bardzo ciekawa główna bohaterka. Trochę mamy taki motyw na zasadzie pewnego, trochę oniryczny, ale nie chciałam używać tego słowa, bo mi się on kojarzy raczej kiepsko, bo ja nie lubię takich książek, a nie chcę Wam też tego zasugerować, ale niestety nie mam lepszego słowa, bo chodzi o to, że nasza główna bohaterka nie do końca wie, co się dzieje i nie do końca jest pewna, że to, co się dzieje, się dzieje naprawdę. Tylko że nie wiemy jakby o co chodzi. Nie wiem, czy <laughs> nie wiem, czy te zdania miały sens dla Was, ale no tak po prostu jest. Zresztą tutaj też z tyłu jest napisane: niepokojący thriller, który sprawi, że zwątpisz w to, co widzisz. I rzeczywiście my jako czytelnicy nie do końca wiemy, co się dzieje. I tutaj też jest taka sytuacja, tu jest moje największe zmartwienie a propos tej książki, bo widzę dwie potencjalne drogi, jak ta historia się potoczy. I jedna z nich to będzie w ogóle fantastyczna rzecz, jeśli ja będę miała gdzieś tam rację. Nie mam przewidywań, jak to się skończy dokładnie, ale mam takie jakby, wiecie, w ogólnym rozrachunku mam pewną myśl. Ale jest też druga opcja i tej będę na pewno mniejszą fanką, więc zobaczymy, jak to się skończy, ale jestem bardzo, bardzo ciekawa. Tak jak mówiłam, ta książka na pewno nie będzie dla wszystkich. Mamy na przykład tutaj motyw spotkania z wróżką, która przepowiada jakby pewne rzeczy. I to mnie zdziwiło, bo ja zwykle takich elementów za bardzo nie przepadam za nimi. Tutaj to zadziałało bardzo dobrze, bo te metafory i ten taki naprawdę, ta ciężkość w powietrzu, ona po prostu bardzo dobrze działa i wszystko w tej atmosferze jest właśnie utrzymane i to mi się bardzo podoba. Czy moja opinia ma sens? Ale jeżeli nie ma, to trochę <laughs> to jakby pasuje do tej książki. Wiecie, o co mi chodzi? To nie jest książka, którą jestem w stanie zrecenzować jakoś tak na argumenty, bo tu wszystko to jest uczucie w tej książce. Tu są wiersze, tą książkę trochę się w ogóle czyta jak taki dziwaczny, ale naprawdę piękny wiersz, więc ciężka jest to książka do recenzowania, od razu Wam powiem. Natomiast tak, tutaj po prostu zobaczymy, jak ona się skończy, bo tak jak Wam powiedziałam, jedną rzecz sobie wyobrażam, która może mi się nie spodobać, a może tak się skończyć. I wtedy Wam to też powiem, oczywiście bez szczegółów, ale wierzę w autorkę i wierzę w tę książkę i mam nadzieję, że wybierze tą drogę, którą ja bym wybrała, ale też jakby, no wiecie, to, że ja bym ją wybrała, nie znaczy, że Wam się ta bardziej spodoba, więc to tylko mówię czysto subiektywnie moją opinię, bo obiektywnie wydaje mi się, że ta książka jest naprawdę bardzo intrygująca i interesująca i to jest coś innego.
I ostatnia rzecz, którą powiem, tutaj dużym elementem jest pewnego rodzaju relacja między główną bohaterką a pewnym człowiekiem. Nie chcę Wam mówić za dużo, bo chyba lepiej jest nie wiedzieć dużo o fabule, kiedy się idzie do tej książki. I ta relacja jest opisana w tak piękny sposób. W sensie ta miłość, która tutaj bije z tych stron, jest wręcz przytłaczająca i ona też dokłada trochę do tego takiej ciężkości i duszności, bo ona jest tak, tak napisana. No, ciężko mi Wam to sprecyzować. Mam wrażenie, że nie poradziłam sobie super z robotą moją recenzencką, ale no, ona jest po prostu taka. No i tyle. Skończę ją za chwilę, bo jak tylko nagram ten update, to usiądę jeszcze i ją dokończę i powiem Wam, co o tym myślę. Oprócz tego pokazywałam Wam Uwięzionych, ale tutaj nie ruszyłam się prawie wcale. Też nie miałam za bardzo akurat na nią jakiejś takiej... No nie wajbowałam z nią razem. A z kolei zaczęłam książkę Brit Bennett, Moja znikająca połowa, ale dosłownie przeczytałam 30 stron, więc ja tutaj tylko daję znać, że czytam, a z opinią przyjdę później, jak będę wiedzieć, co ja czytam, bo na razie nie ogarniam. Natomiast to jest książka, która leży tak u mnie długo na półce, bo od 5 lat, bo ona kiedyś wygrała na Goodreadsie Goodreads Choice Awards za literaturę piękną i wtedy już ją zamówiłam i ją chciałam przeczytać. I czekała na mnie aż tak długo, że chyba przestałam chcieć ją czytać aż tak, więc muszę po prostu ją usiąść, przeczytać i sprawdzić, bo jeszcze trochę już w ogóle nigdy za nią się nie zabiorę, więc ona była kiedyś bardzo, bardzo głośna i bardzo popularna, a potem już wszyscy przestali o niej mówić i jakoś tak mój entuzjazm po prostu opadł, więc zobaczymy, co powiem na ten temat. No i to jest mój update ode mnie. Idę się poprzytulać z moim kotkiem, tutaj, Furasek. Co prawda plecami do Was się obrócił, no ale wybaczamy mu. I idę przeczytać do końca na pewno Mchy i Paprocie. I no zobaczymy, może coś jeszcze mi się uda poczytać. Bye! Z racji tego, że mam do zrobienia jakieś 2 prania i posprzątanie moich obydwu szaf z ciuchami, bo to coś tam dzieje, to jest Armagedon, to oczywiście, że nie zrobiłam tego, za to skończyłam 2 książki. <laughs> Przede wszystkim i najpierw skończyłam Mchy i Paprocie będą naszym grobem. Ogromne wrażenie na mnie zrobiła ta książka. Absolutnie ogromne. To jest bardzo ciekawa rzecz, jeśli chodzi literacko. To jest bardzo ciekawa rzecz, bo gdybym ja miała opisać na przykład jakieś takie 3 słowa, którymi mogę Was do niej zachęcić i żeby ją opisać, to 3 słowa to jest mniej więcej o 350 słów za mało, bo tu się, znaczy nie dzieje się super dużo, ale tu jest tak wiele, tak wiele emocji, tak wiele serca włożonego do tej książki, tak wiele takiego poczucia nie wiem nawet jak to nazwać, zaangażowania, które ja czułam. To jest obyczaju horror, czyli dwa moje kompletnie nie gatunki, w sensie nie moje. Ja ani za jednym, ani z drugim nie przepadam i nie czytam, a z kolei w tym połączeniu mi się wydaje, że to jest kwestia tego stylu pisania. Ja się tak przejmowałam tym, co się dzieje. Tutaj też mamy dużo romansu, który też dla mnie był tak piękny. Bardzo duże wrażenie na mnie zrobiła ta książka, czysto emocjonalnie i bardzo ją mocno doceniam literacko. To, co ja myślałam, jak to się może skończyć, to w ogóle ani jedna, ani druga droga nie miała jakby sensu. W sensie miałaby, ale nie miała w tej <laughs> książce. Więc uważam, że jest to książka, której też nie da się przewidzieć. I to jest takie coś, że jeśli szukacie książki, która was poruszy, to będzie dobra. Jeżeli szukacie książki, która was rozerwie, to będzie dobra. A jeżeli szukacie połączenia, no to w ogóle tym bardziej. Więc to jest książka, która spełnia tak wiele jakichś takich, wiecie, punktów, które ma spełniać dobra książka. Ona na pewno nie będzie w 100% moja, bo jak już mi te emocje opadną, to jestem pewna, że czysto fabularnie ja nie będę tej książki wspominać jakoś nie wiadomo jak, ale te emocje, które ja czuję podczas czytania jej i po tym, jak już ją skończyłam, są niepodrabialne. To, jak się ta książka kończy, nie spodziewałam się. Kompletnie się nie spodziewałam. Jest tu jeden motyw, który nie jest moim faworytem w książkach w ogóle, a jest on dość ważny de facto dla fabuły tej książki. Tylko że, widzicie, mi ta fabuła dla mnie była na drugim planie i ta książka miała tyle do zaoferowania więcej ponad swoją fabułę, że mi to kompletnie nie przeszkadzało. A to jest coś, co mam wrażenie nie zdarza się super często, więc jeśli szukacie emocjonalnego przywiązania do książki, która jest de facto bardzo krótka i bardzo szybko się ją czyta, to będzie świetny wybór dla Was. Jestem pod dużym wrażeniem i jestem też w dużym szoku, że tak o niej będę myśleć i tak o niej myślę, bo się tego nie spodziewałam. Myślałam, że to będzie ciekawe, ale nie sądziłam, że aż tak uderzy mnie w serce. Więc to jest moja opinia na temat Mchów i Paproci. Przepraszam, bo mam wrażenie, że moja recenzja nie jest super zgrabna, ale bardzo ciężko jest mi recenzować tę książkę, bo jest zupełnie inna i taka niestandardowa. To nie jest książka, którą można tak po prostu opisać kilkoma zdaniami. Wiecie, o co mi chodzi. Więc tak, bardzo Wam polecam, bardzo. I słuchajcie, pamiętacie, jak Wam pokazałam przed chwilą inwazję? Skończyłam ją. Umówmy się, nie był to super duży wyczyn, szczególnie, że też tekst jest ogromny, bo jest to, jak się okazało, książka dziecięca. W sensie, no taka dziecięco-młodzieżowa. To jest sci-fi, który opowiada o piątce przyjaciół, którzy wracając ze szkoły spotykają statek kosmiczny i kosmita do nich schodzi i mówi, że musicie pomóc uratować Ziemię, bo zeszli do was Zerkowie, Jerkowie, jacyś złole kosmiczni.
I oni są wśród was i przejmują mózgi ludzi na ziemi i chcą przejąć wszechświat. Ale ja umieram, bo mnie zaatakowali, więc zamiast tego dam wam moc przemieniania się we wszystkie zwierzęta, które dotkniecie. I te dzieci mówią dobra. I <laughs> zaczynają się przemieniać w różne zwierzęta i odkrywać spisek, jaki się dzieje w ich szkole, ponieważ okazuje się, że tam też już się ci Jerkowie zagnieździli. Ta książka tak straszliwie nie miała sensu. Dlaczego te dzieciaki mają ratować świat? No rozumiem, że dostały jako jedyne tę moc, ale jakby to jest tak absurdalne. Dlaczego, skoro ten kosmita to tak, wiecie, nazwał na zasadzie, że to jest zagrożenie dla całego wszechświata, to akurat nie uwierzycie, cała baza największa jest w ich szkole. To nie ma sensu. Ale czy się bawiłam dobrze? Bawiłam się super. To jest dziwna też rzecz, szczerze mówiąc. Ja wam nie mogę jej polecić, ale z drugiej strony dobrze mi się to czytało. W sensie, ona jest, no jest absurdalna. No nie wiem, jak ja wam to mam bardziej wytłumaczyć, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi, ale to nic, co tu się dzieje, nie ma sensu. Ale równocześnie to był super fun. Jeśli wyłączycie wszystkie jakieś takie logiczne, myślące komórki w swoim mózgu, to może wam się spodobać. Plus to się czyta w 20 minut, więc no nie jest to coś, na co poświęcicie dużo czasu w razie w, gdybyście się mieli jakby stracić czas. To tego czasu nie stracicie dużo, to chciałam powiedzieć. Oprócz tego słuchałam sobie trochę audiobooka Uwięzionych, natomiast to Wam opowiem już później, bo po pierwsze jeszcze nie skończyłam, a to jest thriller, więc jakby chcę skończyć, żeby Wam powiedzieć, czy to wszystko miało koniec końców sens, czy nie. A poza tym nie przesłuchałam jakoś super dużo. Więc tak, moi drodzy, z racji, że ten dzień życia troszeczkę nam się przedłużył, to będziemy go kończyć. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję wydawnictwu za możliwość przeczytania książki Hani Czaban, bo to naprawdę było doświadczenie. No i co? Koniecznie dajcie znać, co Wam się udało przeczytać przez ostatnie parę dni, a my się będziemy z Wami żegnać. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo. Cześć!